Test na menedżera, prosiliście, pisaliście o Alwinie, więc dzisiaj mamy tą skromną osobowość.
Witam. Nadal nie wiem, co robię generalnie. Dowiem się w czasie.
A jak wy nie wiecie, to już wam mówię zasady. Wybieramy naprzemiennie zawodników z Bayeru Leverkusen, następnie gramy cztery razy Ligę Mistrzów. Na początku każdej losujemy sobie grupę. Czym wyższa pozycja w grupie, tym dostajemy więcej punktów oraz po każdej wygranej rundzie dostajemy punkt. Za wygranie Ligi Mistrzów dostajemy trzy punkty. Gdy pokonamy jakiś zespół, kradniemy mu jednego losowego zawodnika. Po każdej Lidze Mistrzów kradniemy sobie nawzajem po jednym zawodniku i po tych statkach losujemy sobie klub, z którego możemy wziąć dowolnego zawodnika. Jako że jesteś gościem, możesz wybrać pierwszego zawodnika.
To ja bym sobie wziął... No chyba to raczej logiczne, co wezmę, nie?
Może zaskoczysz?
Nie, ja wezmę Frimponga.
To ja no biorę Floriana Wirtza.
Ja tak właśnie czułem. To ja sobie zasilę kolejną stronę wahadełka i wezmę sobie Grimaldo w takim razie.
To już tacy topowi odpadli.
No właśnie, teraz będzie najgorzej.
Polecę tego bramkarza, no to Hradecki.
Środek pola jest taki średni w tym Bayerze, powiem szczerze. Ta psoba, no. Środek obrony trzeba też wzmocnić.
W sumie tu nie ma skrzydeł żadnych, dobra.
No, ja wszystko wziąłem.
Ale mnie rozjebałeś. <laughs> No to ja biorę Tacha.
Środek obrony jest rozbierany w tym momencie. A jeszcze są rezerwy.
Możesz Oniekę wziąć. Mbamba. Śmiało.
Biorę Patryka Schicka.
Nie wiem, jak się czyta te nazwiska, ale biorę tego pana. Wygląda sympatycznie.
Kossounou. No wezmę Szakę, bo on jest taki doświadczony mi się.
To ja biorę Hincapie.
To ja muszę wziąć Tacha.
Ja mam Tacha.
Ty już masz Tacha? O,
No ja mam tą trójkę, co widzisz.
o ty. No jeszcze jest okej. Ile tego gościa? sześćdziesiąt overalla. No bo ja mam teraz tylko jednego środkowego obrońcę.
<laughs> Tak.
Trochę tego nie przemyślałem. No muszę wziąć tego chłopa, no. Mona Maja, no.
A może grać na jakiejś innej pozycji? S P D. Virtuos.
Nie przemyślałem tego trochę, powiem szczerze, ale okej.
To ja wezmę tego Palaciosa.
Wziąłeś już Hoffmana? Wziąłeś pewnie, nie?
No, zapomniałem szczerze o niej.
Aha! <laughs> Ja właśnie bym go z chęcią wziął, ale nie wiem, czy jeszcze jest do wzięcia.
No. Jest, jest, może wziąć. Dobra, to ja Andrisia biorę.
Okej, no to ja muszę wziąć Amiriego w takim razie. Chyba że już go wziąłeś.
Sam się zastanawiam szczerze. Który to jest? Adli.
Nie, a chyba że ja mam niezaktualizowane składy, ale ja mam gościa, co się nazywa Amiri.
Czekaj, gdzie jest Amiri?
A masz go? A nie, nie masz go.
A jak on wygląda?
Amiri wygląda jak... Nie mogę tego powiedzieć, bo mnie skancelują chyba. Ale naprawdę go mam. A, bo ja mam niezaktualizowane składy chyba.
To weź zaktualizuj, no.
On jest cebekiem Fosumensa. Ty, ja muszę go wziąć. Ja go wezmę.
Kurde, to w ogóle te skrzydła to nie ma szans. Chyba że Artur. A Boniface'a nie brałeś, nie?
Yy, nie, ja mam Schicka.
Dobra, to wybiorę Boniface'a na razie.
Borja Iglesiasa bym sobie wziął.
To ja wybiorę sobie Adliego.
Chyba pana Stanisicia wezmę, chyba że go wziąłeś.
Nie brałem, nie brałem. Dobra, to biorę tego Chlołska.
Czekaj.
A ty masz bramkarza?
Teraz już mam, bo biorę Kowara.
Rozumiem.
Przydatna informacja.
I chyba masz jedenastkę znowu.
Teoretycznie mam jedenastkę, z tego co widzę.
A, czyli ja ostatniego wybieram. Jest formacja bez skrzydeł taka, żeby i na trzech obrońców.
Nie, bez szans.
Nie, no chyba jest jeden wybór, no to musi być ten Tella. To mamy składy, mój się prezentuje tak, Alwina tak. No i teraz przechodzimy do Ligi Mistrzów, ale zobaczmy, jaką grupę sobie wylosujemy. Najpierw ci i jest to grupa D. Nie wiem, jak wygląda szczerze.
Teraz zobaczymy. I mam D, i mam właśnie Benfica, Inter, Salzburg, Sociedad.
To jeszcze moja grupa. Miejmy nadzieję, że nie będzie F.
Oj, chyba to jest F.
Nie.
Ale początek.
No fajnie, fajnie.
Ale przypominam, jak pokonam któryś z tych zespół, mogę ukraść im zawodnika, więc z jednej strony jest to jakiś pozytyw.
W sumie racja, mam już meczyk z, z Benficą.
Z grubej rury, z P S G trzy, cztery, co masz?
trzy dwa z Benficą wygrałem.
Na razie początek masz lepszy.
I teraz właśnie się zastanawiam, kogo bym wziął z tej Benfiki.
Losujemy ci zawodnika.
A, racja.
Więc nie wiem, na jaką pozycję najbardziej potrzebujesz.
Środek obrony. A jest Otamendi, okej. Di Maria też byłby spoko.
Masz tu kilku zawodników, no zobaczymy, co będzie. I będzie to zawodnik taki jak...
No nie.
Prawy obrońca Bach.
Ja na prawych obrońców nawet nie gram. Z kim? Pewnie z Interem. A nie.
Ja z Milanem.
O.
Jesteś gotowy?
Ready.
Trzy, cztery. I tak jest.
Wygrałem.
U mnie Boniface i Boniface.
To chyba, kurczę, będę z grupy wychodził, tak mi się wydaje. sześć punktów Leverkusen, sześć punktów Inter, zero Benfica, zero Real Sociedad.
No tutaj masz lepszych zawodników.
O, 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 okej, okej, czyli...
O kurwa.
A ja myślałem, że to jest Oyarzabal. To na ławkę będzie <laughs> znowu.
Ale zmacysz ławkę.
No lepszych z wyników niż teraz na pewno, więc powoli do przodu.
A ja pokonałem Milan.
Tam jest.
No tam jest. No chciałbym Leao.
Teo, nie? I Tomori. I Mike Maignan, nie? No chłopie.
Tylko nie tutaj. Co to będzie? O nie.
O kurde.
A to chyba Giroud?
Nie, chyba nie Giroud.
Nie no, ustawione koło.
Ja pierdzielę. Jak ja dostaję chłopie Bacha i Barrenetxea, a ten dostaje Leao. Przerażające. Dobra, mam mecz z Interem teraz.
Ja z Newcastle i jestem na trzecim miejscu w tabeli.
trzy, dwa, jeden. O, dostałem po dupie trzy jeden.
Ja z jeden zero. Chyba nie wyjdę z grupy, szczerze.
Jestem na drugim miejscu teraz, więc jeszcze jest potencjał. Znowu z Interem!
Ja znowu z Newcastle. trzy, dwa, jeden. Kur!
jeden zero, no Çalhanoğlu, cztery strzały, cztery celne. Jakie oceny fatalne.
U mnie tylko Adli uratował honor, a co z tego jak porażka?
A na miejscu jestem na drugim. Okej, no to jeszcze jest potencjał.
A ja nie wiem, czy nawet nie na czwarty. A nie, dalej na trzeci.
Bo Milan coś wygrać nie umie.
Muszę pokonać Milan, P S G, jak ich nie pokonam, koniec.
trzy, dwa, jeden. No co?
Jest! Ale wynik!
Ja z Sociedad przegrałem dwa jeden. Nie, no skandal, ja chyba z grupy nie wyjdę.
Wirtz, Wirtz, Klose i Boniface. Ale ja biorę znowu zawodnika Milanu.
Jeszcze jakiegoś Mike'a Maignan pewnie dostanie, dajcie spokój.
O nie, to będzie Manio, proszę.
Giroud. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, Giroud spoko, ale no styl. Jezu, Inter ma piętnaście punktów u mnie w tabeli, no przecież to jest przerażające.
A teraz mamy ostatni mecz, nie?
No jak przegram, to jest lipa <laughs> fest generalnie, więc mógłbym wygrać.
Ja muszę pokonać P S G i Newcastle musi przegrać z Milanem, a Milan, przypominam, ma zero punktów. trzy, cztery. Jaki wynik?
Przegrałem z Benficą.
<laughs> Ja.
Ja chyba nie wyszedłem z grupy.
A taki dobry <laughs> początek miałeś. A ja pokonałem P S G w ogóle.
Zostałem knocked out, niestety.
Jak teraz trafię jeszcze Mbappe, to...
Lepiej nie, lepiej nie.
A nie, ja odpadłem z grupy.
No to proszę bardzo.
Czyli ty też.
<laughs> No ja na trzecim byłem, Sociedad z drugiego trochę
Dostajemy po punkcie tylko. Ja zawodnika jeszcze P S G. O, chociaż tutaj są takie heble.
Steel, no kurde, chłopie.
Co to będzie?
Jak to będzie Mbappe, to się naprawdę obrażę.
osiem. Nie, to chyba pomocnik.
To nie jest dziewięć?
osiem.
No.
Fabian Ruiz.
Z Emery byłby ciutkę lepszy chyba.
Mamy teraz statki i możemy sobie po jednym zawodniku ukraść.
Chyba wymieszałem, nie?
Może strzelać pierwszy. Nie mam nic do ukrycia.
Nie ma nic do ukrycia. A jakbym strzelił w bramkarza?
No... Kim ja jestem, żeby ci zabronić? <laughs> Powiem tak.
Chłopie, bramkarza bierzemy, nie?
Czy ostatecznie?
Ostatecznie, no.
Nie ukrywam, jest to upgrade dla ciebie, bo jest to Hradecki.
Okej, okej, lepiej.
Wirca miała na lewej środkowej obronie.
Następnym razem.
A może zaproponujesz mi jakąś pozycję?
Zaproponuję ci, kurczę... Środek pola mogę ci zaproponować.
Masz dwóch środkowych pomocników?
Mhm.
Lewy środkowy pomocnik.
Lewy środkowy pomocnik.
Tak.
No jest to Patrick Schick. Ja nie mam napastnika <laughs> chyba teraz. Znaczy nie, mam, mam jeszcze Iglesiasa.
W sumie te strzały nasze takie mid, no ale teraz po jednym wzmocnieniu. No najpierw ci, no pewnie byś chciał jakiś Real Madrid czy P S G.
Juventus też mógłby być na przykład.
I Vlahovicia.
A co? Nie.
To chyba twój pechowy dzień niestety.
Galatasaray. A tam Zaha chyba jest dobry, nie?
Tutaj masz Icardi, Torreira.
Nie ma Zachy?
Musi być Zaha. Zaha osiemdziesiąt jeden.
No chyba Icardiego muszę wziąć, bo napastnika nie mam.
To jeszcze mi zespół. Może to będzie mój szczęśliwy dzień. O, chyba nie.
Sporting. Chyba ten dobry gość, co strzela bramki, jest na napadzie.
Ten Szwed, nie?
Chyba no.
Dobra, to Gyökeresa biorę. Może zmienię formację. O kurwa, wyjebałem jedno koło. Najpierw mi będzie to grupa.
G. Aha, bo ja tam Krakowie nie wiedzieć czemu.
Czyli muszę wyrzucić Lipsk znowu. Jezu, dzisiaj to mam szczęśliwy dzień, naprawdę. No jak z tej grupy nie wyjdę, to poddaję się. Czy masz życzenie specjalne jakieś?
No ta H jest chyba do zrobienia, mi się wydaje.
To życzę ci, żeby był.
B, Sevilla, Arsenal, P S. No dobra, no.
To pokażmy jeszcze składy, jak u ciebie się pozmieniało.
Ten Bach musi być na środku obrony, bo nie mam środkowej obrony i środek pomocy jest słaby. No i co? Icardi na napadzie, Hradecki wrócił, no i jakoś to będzie, nie?
Jest Giroud, jest Leo, jest... A czemu u mnie jest Hradecki? Kurwa. Ja też sobie uświadomiłem, co ja zrobiłem.
Nie zapisałeś. Ale nie, masz przecież Leo.
Ale ja nie mam bramkarza.
Ej, faktycznie.
Co ja zrobiłem?
Ej, faktycznie. <laughs>
To Artur będzie na bramce.
O kurde, dobra.
No to gramy z Arturem na bramce. No to z kim masz pierwszy mecz?
I Sevillą.
Ja Young Boysami, jak tego meczu nie wygram.
No z Arturem na bramce może być różnie.
Trzy, cztery.
Przegrałem. pięć zero chłop dostał, co jest grane?
<laughs> Czemu ja nie wziąłem tego bramkarza?
No ja też po dupie dostałem z Sevillą. Fatalnie.
Masakra. Czy się skończy cały odcinek na jeden do jednego?
Z Arsenalem kolejny mecz.
Ja z Manchesterem City.
No to będzie śmiesznie. trzy, dwa, jeden. dwa dwa.
dwa jeden.
Kurde no, ale chociaż ten punkcik mam, no, zawsze coś.
Cel odcinka jest taki, żeby ktoś z nas wyszedł z grupy.
No <laughs> chyba na to wychodzi powoli. Nie, na trzecim jest to. Z P S V, które jest ostatnie w tabeli, to już musi wypalić.
Ja z duńskim Rangers.
No nie ma wymówek, nie? Musi być wygrany.
Ten Artur. Trzy, cztery, proszę, trzy punkty.
Remis.
Ja zawsze remisuję, Bakayoko mi gola strzela, no co to jest?
Co tu się dzieje? Mi dwie bramki Baba Jan strzeli, Giroud nie trafił karnego.
Nie wyjdziemy z grupy, nie, nie ma szans. Które mam miejsce? Trzecie. No, z P S V mam znowu mecz. Przez to, że mam Hradeckiego, on broni gorzej. Ja nie wiem, po co tego Hradeckiego brałem.
Może zmienić na tego, Kowara.
Wierzę w niego.
Artur na bramce, no i jeden wygrać mecz, proszę.
Przegrałem.
Kurw.
Przegrałem z P S V.
Prawda?
Tak, nie, nie potrafię wygrać meczu.
A mój Giroud nie trafia trzeciego karnego w tej Lidze Mistrzów.
Znaczy jeszcze mogę wyjść teoretycznie. Musimy teraz wyjść, wygrać z Arsenalem i P S V musiałoby przegrać, więc
Z czego bym nie zrobił, to i tak nic.
<laughs> widzę, że jest, jest lekki problem faktycznie, no dobra.
Gramy takim dobrym zespołem w prawdziwym życiu, a tak słabo sobie radzimy. Trzy, cztery.
Zróbmy jakiś cud. Wygrałem! Z Arsenalem!
O.
No nie, no Arsenal to jest chłopiec do wybierania, nie?
O, kiwior. <laughs> Aby nie piątka.
No aby nie.
Losowanko wielkie. Pierwszy zawodnik w tej Lidze Mistrzów. Obrońca, chyba Gabriel.
To może być Saliba.
Trójko, Saliba.
Uuu, dobra, chłopie, wreszcie. Jestem na drugim aktualnie. Jeśli wygram mecz, to chyba wychodzę.
A z kim ostatni mecz masz?
Z Sewillą, która jest na pierwszym miejscu, więc...
Mój los jest taki, jak widzicie, ale jak pokonam Young Boysów, to mam zawodnika Young Boys. Jej!
Nice.
Trzy, cztery. Nie no.
zero zero. Poprzedni mecz też było zero zero, bo był remis, to chyba wychodzę, więc zaraz się okaże, czy wychodzę z grupy.
Jestem ciekaw.
Knockout. Ja pierdzielę, dwa punkty mniej Barcelona wygrał, no nie wierzę, no to się nie da wyjść z grupy.
Jak widzicie, idzie no świetnie. Które miejsce miałeś?
No trzecie, no. <laughs> Ale bramkarza nie miałeś, to jest, to jest mała różnica.
Prowadzisz w tym odcinku dwa do jednego, no.
Nice.
Walka hebli, <laughs> naprawdę.
Świetny, świetny odcinek.
Tego Wirca bym tylko nie chciał, żebyś trafił Leao teraz, o kurde, no tak.
Przydałby się, kurczę, no.
To strzelaj pierwszy, proszę bardzo.
Ostatnio był bramkarz, to może teraz, kurczę, prawy napastnik.
Nie, myślę, że chcesz zmienić coś.
Chcę zmienić?
Bo ty kogo masz na napadzie?
Nominalnie Icardi z y, Iglesiasem.
No to on ci się nie przyda, serio. Może zmienić.
No to zmienię na lewego pomocnika.
Lewy pomocnik, tak?
Mhm.
No to może wróci do tego napastnika.
Nie, lewy pomocnik może być.
No dobrze. Nie okłamałem cię, żeby nie było, bo na prawym napastniku by Boniface, to by ci się nie przydał.
Mhm.
A na lewej pomocy jest Hincapie.
To jest upgrade.
Tak?
Potrzebowałem tutaj właśnie środkowej obrony, więc ja jestem zadowolony.
Ja chcę z powrotem Hradeckiego, ale strzelę sobie w prawego środkowego obrońcę.
Czy jesteś pewny tego?
No to jestem pewien.
Jesteś pewien.
Tak.
Stanisic, mocny typ.
To podziękuję za Stanisicia.
A jeszcze z koła, nie?
Ja muszę wziąć bramkarza. Przypomnij mi.
No, może zapomnę akurat.
Wyleci ci z głowy. A, tylko rozjebałem całe koło. Coś dobrego, żebyśmy w końcu wyszli z grupy Ligi Mistrzów. Chociaż jeden z nas.
O, o, o.
Bilbao.
Jakiś chyba Iñaki Williams to będzie musiał wlecieć.
Ale bramkarz dobry, patrz.
Ale ja mam Hradeckiego, to ja nie potrzebuję. Ja nie wiem, czy nie pójdę w środek obrony.
Masz, pamiętaj jeszcze tego Hincapie teraz.
A, bez kitu.
Nie no, wezmę chyba tego Ruiza D coś tam na środek pomocy.
Chyba że Sunset.
Sunset nie ma S P K z tego co widzę. A nie ma? A to biorę Sunseta.
Zależy mi tylko na bramkarzu, pamiętam o tym. Oj, to będzie... Nie no, kurwa, ustawiony odcinek.
Ja nie mogę brać udziału w takich odcinkach po prostu. Połowę na rubę dostaję.
Przysięgam, ja mam pecha ogólnie, ale ty to już w ogóle naprawdę. Bramkarz P S G, Donnarumma. Wiadomo, czy Mbappe wziąć. Nie no, dobra, bez przesady. I losujemy przedostatnią Ligę Mistrzów. Póki co jest wynik zawrotny. <laughs> To najpierw ci.
Mógłbym dostać E, mógłbym dostać E, uważam.
No ale chyba nie, nie. Co tam jest?
United, Bayern.
A Bayern wyrzucasz.
Faktycznie, dobra.
Teraz ta grupa nabiera sens.
To już ma więcej sensu, no.
To moja grupa to...
Ha. Barca, Porto, Szachtar, Antwerp.
Myślę, że odpukać oczywiście, ale możemy wyjść w końcu z grupy. Widzowie, trzymajcie kciuki.
To się zmieniło. Okay, Sunset wjechał, Hincapi od ciebie, no i Saliba, no środek obrony to jest wzmocniony. Tutaj to już skład jest na co najmniej wyjście z grupy, uważam.
Ja dostałem od ciebie kogo? Tanisicie chyba. Dobra, nie, uwierzę w niego.
Hmm.
To będzie fikuśna formacja. No u mnie jest tylko Donnarumma i Stanisic ogólnie. Czy wyjdziemy z grupy?
Pierwszy mecz z United.
Ja z Porto. trzy, cztery, jeden, zero.
Przegrywam, nie.
Zła pasta pozostaje.
Hojlund, osiemdziesiąta czwarta.
Giroud z bramką i zawodnik Porto.
Kto jest taki dobry w Porto teraz?
No Pepe jest, a tak overallowo
No tak właśnie coś, kurczę, nie kojarzę.
ciężko, no ale wezmę kogoś, bo nie będę wybrzydzał. Lewy obrońca z Porto.
Wendel.
No na razie lepiej na pewno zaczynam niż ostatnio.
Ale ja miałem najcięższy mecz za sobą.
A teraz masz mecz z...
Z Kopenhagą.
A ja z Antwerp.
trzy, dwa, jeden. Jest!
Ja też.
Ale z Kopenhagą, z kogo ja wezmę? Grabarę z Kopenhagi?
No ale nie musi brać, bo ja chyba nie biorę z Royal Antwerp.
No chyba też nie będę brał, no nikt się nie przebije raczej.
Ty i Giroud znowu nie trafia karnego. To ja mecz z Barceloną, a zapomniałem, że ich mam w grupie.
Galatasaray, więc Icardi się tutaj może zrewanżować.
Trzy, cztery, proszę, wygrajmy.
Remis trzy trzy.
Remis.
Ja pierdzielę.
Lewandowski z bramką. Dwie bramki.
Naprawdę, jak na cztery, cztery razy nie wyjdę z grupy ani razu, to trochę słaby wynik. No jestem na trzecim niby, kur...
I to jest znowu gra z Galatasaray.
Tak, tak, tak.
Ja jestem na pierwszym miejscu w grupie.
To może być ten sezon generalnie.
Trzy, cztery.
Przegrywam trzy jeden, trzy jeden.
No.
To jest dramat, nie? To jest...
Nie, ten Hradecki to chyba była jakaś pułapka ode mnie.
No, od czasu, kiedy jest Hradecki, to jest o wiele gorzej, nie? Które mam miejsce? Trzecie.
Ale weź spróbuj tego Kowara.
No chyba będę musiał, bo kurde, to jest nienormalne. Hincapi ma czerwoną kartkę jeszcze.
O Boże.
Kowar, dawaj Kowar.
Ja teraz Royal Antwerp.
Kopenhaga z jednym punktem.
Trzy, cztery. No musisz to wygrać.
Eee, przegrałem dwa zero, ja pierdolę.
Też przegrałem. Co jest?
Ja nie wyjdę już na sto procent, to jest koniec złudzeń.
Ej, naprawdę nie wiem, czemu tak się dzieje. Przecież Bayer Leverkusen to taki dobry zespół.
Ja już jestem na ostatnim miejscu, ja już na pewno nie wyjdę z grupy, ja tak, tak gram dla, dla sportu teraz United.
To ty nawet niżej niż Kopenhaga jesteś?
No tyle samo punktów mamy.
Także no.
Ja mam szansę jeszcze wyjść z grupy, chyba że pokona mnie teraz Port. Trzy, cztery.
Remis jeden jeden.
Wygrałem.
No to gratuluję w takim razie.
Chociaż jednemu się udało wyjść z grupy. I ostatecznie ostatnie miejsce.
Trzecie, no, punkt przewagi nad Kopenhagą.
A, no to masz już trzy punkty. Ja nie wiem, które mam miejsce w grupie. Drugie, no i też mam trzy punkty dzięki temu. A teraz moje spotkanie z Newcastle, ale pokonałem Porto, więc zawodnik Porto po raz kolejny. To dziewiątka. Pepe, ale nie ten, tylko ten.
No, zawsze coś.
Ale mam, wydaje mi się, szansę pokonać Newcastle. Możesz obstawić wynik.
dwa zero Newcastle.
Ej, myślałem, że uwierzysz we mnie.
Przykro mi. Nie, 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 nie.
Jest! Dobrze, robimy to. Jeszcze oczywiście jest rewanż, ale to jest zawodnik Newcastle dla mnie.
Sporo fajnych rzeczy właśnie.
Znowu dziewiątka?
Piątka. Izak?
Tak.
Izaka dostaję, przecież to jest...
No to dziękuję bardzo. Newcastle Leverkusen. Może zmienić zdanie, jednak obstawisz na moją korzyść.
jeden jeden.
Dobrze.
Chociaż tym jestem dobry, nie?
Ale ja dostaję punkt w naszym rankingu. Wychodzę na prowadzenie cztery do trzech, a teraz trafiam na...
P S G! Ja!
Ale oni nie mają tego, Donnarummy przecież.
trzy jeden dla P S G tutaj będzie.
No ja też myślę, że przegram. O kurde, co się dzieje? To się dzieje.
Chłop Mbappe weźmie prawdopodobnie.
To jak mi tak życzysz, to musi być chyba dziesiątka. Tak mi się wydaje. No już nie będzie. Jest to obrońca. To jest on. A nie.
No nie, bo od prawej idziesz, nie?
Marquinhos, nie, naprawdę mam takie szczęście dzisiaj. <laughs> Jeszcze rewanż, więc mogę odpaść. Ja już lecę po tą Ligę Mistrzów.
zero zero.
dwa zero, nie. Kto u nich był na bramce? Nie, Navas normalnie. No to jeszcze jedno losowanie.
Weź już tego Mbappe, nie?
Wszystkie drogi prowadzą do Mbappe. Widzę.
Jasne. Nie, jakby... Dobra, okej. To jest na jedenaście.
Barcola.
No i Steel, Barcola jest też koksem przecież.
No teraz najlepiej trafić, no w sumie nic. I trafiam na Inter. Nie wiem, czy nie najlepiej z tego wszystkiego. Ewidentnie.
Wygra Ligę Mistrzów, chłopie, jako pierwszy ze mną, nie?
Możesz obstawiać, bo jak obstawiasz, to mi dobrze idzie.
dziesięć zero dla Interu.
<laughs> Myślę, że to realny wynik. O, remis.
Jeszcze w ostatniej minucie chłop strzela, nie.
Rewanż na wyjeździe to no teoretycznie trudniej.
Bayern jeden zero, już po prostu miejmy to z głowy, nie?
Aj, i znowu ten Giroud. Oli to za każdym razem. Teraz statki, to będzie twoja Liga Mistrzów na ostatnim.
<laughs> Na sto procent.
<laughs> Nieprzekonany w ogóle. To ja nic nie zmieniłem.
Nic nie zmienił, słyszałem te klikanie w klawiaturę, chłopie.
Wiesz, no, może sobie klikałem po prostu. <laughs>
Polecę, kurczę, prawy środek pomocy.
To jest to Fabian Ruiz.
Ech, będę rotował, nie?
No to ja bym poprosił od ciebie no też prawy środkowy pomocnik.
No i chcesz zmienić, nie chcesz?
Ale nie wiem na co.
No to możesz wybierać, słuchaj, no.
A, prawy pomocnik.
No Hradeckiego sobie weźmiesz z powrotem.
A on jest przeklęty. W końcu dobry zespół dla ciebie.
Mógłby być, no.
O, Atletico.
Ty, taki Griezmann.
Oblak nawet jest.
Ja zaufam temu Kowarowi. Dobra morda, nie? Prawie z nim wyszedłem z grupy. Nie, muszę być Griezmanna też.
A mój zespół to... Nawet przyjmę jakieś Fenerbahce. Co jest?
Fenerbahce go powiedział, co jest grane?
Sam nie wiem, czy tylko nie jest ustawiony. W Fenerbahce chyba jest Fred? Tak, Fred. Albo Szymański. O, ten wygląda jak fajnie.
To Szymański chyba najlepszy,
Dobra, wezmę Szymańskiego dla widzów. To ostanie grupy. Albo C, albo E. Nie ma innego wyboru.
Życzę ci C.
To najpierw ci, czyli ty chcesz E, a C jest jakoś trudno?
C jest Napoli i Real. No tak, chuj mi w dupę.
<laughs> Widzisz, nie można źle życzyć.
Jak nie można?
Czyli ja już automatycznie do E. A kto jest W?
Feyenoord, Atletico, Lazio, Celtic. I pierwszy mecz z Realem. Sam początek, szmatą w pysk. Dobra, zobaczmy skład. No co, no Griezmann, no i co, no Kowar wrócił na bramę. Tyle w sumie, no miałem dosłownie jeden transfer, no jeśli nie będę rozgadywał tutaj.
U mnie to Isak na tego prawego napastnika, Barcola na prawego pomocnika i Marquinhos.
Normalna sprawa.
Składy podobne, jak widzicie. Ja <laughs> pierwszy mecz z Feyenoordem.
Trzy, dwa, jeden, proszę panowie, zróbmy to. Jest!
Tak?
Wygrałem z Realem. To jest ten sezon.
Ja wygrałem jeden zero, Isak. Naprawdę ten Kowar robi ci robotę.
No chłopie, czy widzisz tak?
Ja z Lazio teraz.
No ja z Bragą.
To trzy, cztery, remis.
Remis. A, no cztery punkty spoko, no.
Jeszcze czerwona kartka.
W ogóle w trzy minuty dwie żółte dostał, za chłop.
No chyba chciałem zejść po prostu.
I, ale ta grupa jest wyrównana fest, kurde, teraz z Napoli.
To jest Atletico. No nie jest powiedziane, że ja wyjdę z tej grupy. Dla dobra odcinka lepiej, żebym nie wyszedł. Dla dobra mojego lepiej, żebym wyszedł.
Trzy, dwa, jeden. Jest! Trzy, dwa z Napoli, dobrze.
dwa jeden u mnie.
Ale kurde, łeb w łeb idzie, co jest grane?
Wydaje mi się, że jeszcze wygrasz jeden mecz, wyszły z grupy.
Ej, u ciebie jest tak samo jak u mnie dosłownie w grupie z punktami. Jeden do jeden.
<laughs> Tak?
No.
To życzę, żeby tak było do końca i finał będzie nasz.
O, no jeszcze bardziej.
trzy, cztery.
O fuck, ja dostałem po dupie trzy jeden.
No u mnie remis. osiem punktów masz. Nie, nie, ja mam osiem.
Ja, ja mam siedem.
To Lazio u mnie.
Mecz z Bragą wypadałoby wygrać, uważam. trzy, dwa, jeden. trzy zero, let's go!
Uuu, dwa jeden.
Chyba, kurczę, będzie wyjście z grupy, na to wychodzi.
Musi być.
No kurde, <laughs> tak nie jestem pewien do końca. No mecz z Realem. Dobra.
U mnie Feyenoord.
trzy, dwa, jeden. Wygrałem z Realem znowu, co jest grane, ty?
A ja przegrałem z Feyenoord. Hartman czerwone i tak nie daliśmy rady.
W ostatnim sezonie wychodzimy z grupy.
I to z pierwszego wyszedł.
No, jest pierwszego, trzynaście punktów.
Ja też z pierwszego, więc dostajemy po trzy punkty.
No ja mam Sewillę, nie?
A ja Manchester City. Let's go. trzy, cztery, remis.
jeden zero, wygrywam, dobra, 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 jest git, jest git.
U mnie Giroud czerwona. No co z tymi czerwonymi? Co tak sypie? Gotowy?
Freddy, no.
trzy, cztery.
Proszę, dwa zero, let's go.
A ja odpadam. <laughs> Co się dzieje? Czy Alvin nadrobi teraz pod koniec? Dobra, kogo tam masz?
Dostałem United, no jest potencjał, no jest potencjał, dobra.
Obstałem dwa zero.
Dla, dla mnie czy dla United?
Dla ciebie, dla ciebie.
dwa jeden dla mnie, okej, okej, okej.
Nie.
Okej, Griezmann dwie brameczki, Antony też strzelił, ale okej, jest dwa jeden u mnie. Ale...
Czy ja naprawdę przegram to?
Remis jeden jeden, czyli wychodzę dalej, let's go! Ale pięknie.
A kogo masz w półfinale?
Z Bayernem gram, o chłopie.
Albo zakończy się remisem ten odcinek, albo no wygrasz. No, innej opcji nie ma.
Dobra. trzy, dwa, jeden. Wygrywam dwa jeden!
Nie, co?
Nie wiesz.
Na wyjeździe, chłopie, czaisz? Ej nie, Hradecki jest największym fraudem, największy fraud w historii.
Kowar to jest niedoceniony bramkarz. Dawaj, ten ostatni mecz.
No nie, kliknąłem Tactical View, mogę z tego wyjść? zero zero, idę dalej.
Nie.
<laughs>
Ale odrobił. Chyba że mnie wkręcasz i już przegrałeś w grupie.
No nie, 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 serio, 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 serio. Teraz będzie... Ej, czy to jest finał Ligi Mistrzów?
Finał.
Co ty gadasz? Z Realem jestem w finale, ja z nim wygrałem dwa, dwa razy w grupie.
Czy to się wydarzy?
Jeden mecz nas dzieli, chłopie. trzy, dwa, jeden. Przegrałem dwa zero.
Nie.
Dwa razy wygrać w grupie i w finale przerżnąć.
Tak mało brakowało. Ale naprawdę, taki plot twist, nie spodziewałem się. Po tych twoich trzech grupach, gdzie naprawdę ci nie szło, ale no się okazało, że trzeba stawiać na Kowara.
No Kowar go, chłopie.
Alvin wygrywa dzisiejszy odcinek. Gratulacje.
Dziękuję ślicznie. Odrobione zostało.
No i może masz osobę, którą byś chciał zobaczyć w tej niesamowitej serii.
Pelka Damian.